Hej, cześć, witajcie. Ja jestem Kuczy. Zapraszam was na kolejną serię na moim kanale. A jest to zagrajmy w Harry'ego Pottera i Komnatę Tajemnic. Harry Potter mieszkał przy ulicy Privet Drive 4. Ze swoimi okropnymi wujem i ciotką i ich nieznośnym synem Dudleyem. Harego często zamykano w pokoju, a chociaż był czarodziejem, nie mógł uciec, gdyż poza szkołą nie wolno mu było używać czarów. Pewnego wieczora pojawił się Zgredek, domowy skrzat. Harry Potter nie może wrócić do Hogwartu! I jeżeli Harry Potter wróci do Hogwartu, znajdzie się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Zgredek zniknął. A wkrótce potem Ron Weasley, najlepszy przyjaciel Harrego i jego bracia Fred i George, przylecieli latającym Fordem Anglią, by wydostać Harrego z więzienia. Zabrali go do swojego domu. Nory, gdzie Harry spędził resztę wakacji. W końcu, za pomocą proszku Fio, wybrał się na ulicę pokątną. Harry i siostra Rona Jean poszli do księgarni Esy i Floresy, gdzie słynny czarodziej Gilderoy Lockhart podpisywał swoją najnowszą książkę. Czy to możliwe? Ależ tak! To Harry Potter! Panie i panowie! To najlepsza chwila na złożenie pewnego ważnego świadczenia! Mam wielką przyjemność i zaszczyt oznajmić, że obejmę w Hogwarcie stanowisko nauczyciela obrony przed czarną magią. Oh. Podobało ci się co, Potter? Słynny Harry Potter. Nie może nawet wejść do księgarni, żeby zaraz nie trafić do gazet. Daj mu spokój, on przecież tego nie chce. Potter, znalazłeś sobie dziewczynę. Twoi starzy chyba nie jedli przez miesiąc, żeby móc ci kupić tyle książek. Trzeba wspierać biednych i żebraków. Harry, spóźniliśmy się. Ekspres do Hogwartu odjechał pięć minut temu. O nie! Co teraz zrobimy? Cóż, wiem, że tata poleciał dzisiaj do pracy Fortem Anglią. Jest zaparkowany przy Charling Cross Road. Dobrze, to jedyna hmm. szansa, by dotrzeć do szkoły na czas. Upewniwszy się, że nikt nie widzi, Harry i Ron odlecieli starym Fordem Anglia. Teraz wystarczy uważać na samoloty. <ścoughs> Nic tu nie widzę. Już niedaleko. No nie, samochód się chyba zepsuł. No, samochodziku, dalej stój! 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 Złapała mnie bijąca wieżba. Nie bój się, Ron, zaraz po ciebie przyjdę. Trzymaj się! Nie mam wyboru. Chary, szybko! No, jak dobrze znowu być w Hogwarcie. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale od kiedy to uczniowie Hogwartu poplają wszędzie w, w szatach? Mam na myśli, że zarówno w chary, e, w domu ciotka i wujki, jak i potem dzieciaki w księgarni Esy i, i generalnie na pokątnej mogę otwierać No ciekawe, ciekawe By rzucić zaklęcie wciśnij i przytrzymaj lewy przycisk myszy. Jak dobrze, że oni to objaśniają Okej, okay, czysto nie ma ochytków brzydków. Muszę na iść na niego. Można rzucić zaklęcie Lumos. Tak jest. To księga zapisu gry. Wejdź na nią, by zapisać stan gry. Jeśli zemdlejesz, gra automatycznie rozpocznie się od momentu, gdy ostatni raz dotknąłeś księgi zapisu. Zdech. No zobaczymy, ile razy zdarzy nam się zemdleć w tej części. Ale to sterowanie jest bajeczne w porównaniu do pierwszej części. Mm. O wiele lepiej. O wiele. Mogę rzucić flipendo na bagaż i go. Naprawdę. Twórcy ewidentnie odrobili lekcję. Wysłuchali prawdopodobnie opinii graczy. Żaby przywracają trochę zdrowie. No i są pyszne. I też strasznie irytujące, jak uciekają. I czasami się też rzucają w przepaść. otwiera rzeczy magicznie zamknięte, jak kufry i ukryte przejścia. Tego tam dusi bijąca wierzba, sobie tak na chillu opowiada. Zbieramy, zbieramy. Tutaj fasoleczki też się przydadzą bardzo. Oj ja chyba nie zdążę. No, zdążyłem. że. Biednie chory! Spróbuj rzucić flipendo i ściągnąć ze mnie tę gałąź. Chyba widzę, tam na górze, wrażliwe miejsce. to <gryty> znak w ogóle. Flipendo. Dzięki, Harry. Bardzo proszę. Wracaj. Super, ale się tata ucieszy, że zgubiłem jego latający samochód. Lepiej już chodźmy. Jeszcze nas tu złapie profesor Snape. Ja nie wiem co Ron myślał, yy, co się stanie z tym no, samochodem, że ten samochód wróci, wróci sam. Ale też ukazuje to, co magicznie ukryte. Sam do domu wróci czy co? Nie mam pojęcia. Żeby skoczyć, podbiegnij do krawędzi i wciśnij prawy przycisk myszki. Harry, spróbuj zebrać fasolki ze wszystkich półek. A no ty jak się tam dostałeś tak szybko? Fasolki wszystkich smaków Bertiego no. Botta. Najlepiej nazbieram jak najwięcej. Przydadzą się później. I właśnie. I żaba zaczyna uciekać i często wpada w przepaść. Jak ja tego nienawidzę. To jest kamień? Ja myślałem, że to są drewniane takie. Nie wiem, jak to nazwać w sumie. jest magia. To chyba jest nawet zaznaczone. Tak, dwa na dwa sekrety odkryte. W ogóle przy widescreenie tak śmiesznie wygląda to menu. Biegniemy dalej. Uh -uh. To brązowa karta czarodzieja. Po całym Hogwarcie rozrzucone jest 50 takich kart. Za każdym razem, gdy zbierzesz 10 nowych brązowych kart, poziom twojej energii podnosi się na stałe. Wciskając klawisz Escape zyskasz dostęp do folio magii, gdzie możesz obejrzeć wszystkie uzbierane karty. Ciekawe, ciekawe. Super. Wow, chydyk brzydek Dobra Udało się go nie wziąć Dobrze, coś tu jest ciekawego Miałam taką manię rzucania Czaru we wszystkie miejsca Które wyglądają podejrzanie I mogą kryć ewentualnie jakieś sekrety Drzewka, coś tu było, nie? Przestało? nie wylecimy ze szkoły I to marzy. jest pozytywne myślenie Musimy iść do szkoły! No muszę! Ale tak bardzo nie chcę. Coś, no dawaj, dawaj. Dobra, jak to już jestem, to żal nie skorzystać. Mam nadzieję, że Ron się nie zgubił. Znając Rona. Dobra, śmignijmy jeszcze tam od razu. To chyba spłyta Spongify. Albo jak to mówią w tej wersji Spongifus. Dobra, tam widzę że trzeba będzie przejście odkryć. O, już nie pamiętam, gdzie to było. Dobra, później tu wrócimy. Na razie chodźmy, dowiedzieć się, jak bardzo mamy przerąbane przez to, że przylecieliśmy samochodem do, do szkoły. Dormitorium Gryffindoru jest tam na prawo, pamiętasz? No, tak, piąte przez 10. Dawaj te fasolki, wyskakuj z fasolek, mówię. Yeah. Jak ja mam ją niby wziąć teraz? No to tą dała radę. Haha, oh, ale parkoury. To coś się otwiera? Oczywiście, że nie. Dobra, lecimy do pokoju gryfonów. Może nikt nas nie zauważy? Dormitorium jest w tę stronę. No, idę, idę. Nie krzycz. Nareszcie jest portret grubej damy. Powiedz hasło, i możemy iść Tak się ślizgnęli. Myślałem, że ty znasz hasło. A niby skąd mam znać? No, a ja skąd? Odkąd przyjechaliśmy, jesteśmy razem. Masz rację, ale wiem. Kto je na pewno zna, jesteście. Jest punktualnie. Usłyszałam niesamowitą historię. Podobno was obu wylali przez latający samochód. Hermione, błagam. Jesteśmy zmęczeni. Możesz nam po prostu podać hasło, co to optymista, Ron. Ja Miło cię znów widzieć, Harry. Ciebie również. O, jesteście. Wejście z hukiem na początek roku. Nawiasem mówiąc, mama jest wściekła. Powiemy wam o gospodarce fasolkowej, którą wymyśliliśmy. Cały system opiera się na fasolkach wszystkich smaków brytyjego bota. Fred, ja i paru naszych kumpli uruchomiliśmy punkt wymiany w całej szkole. Czasami któryś z nas ma coś na wymianę. Jeśli masz dość fasolek, możesz kupić to, na co masz ochotę. A skąd mamy brać te fasolki? Są wszędzie? Trudno ich nie znaleźć. Zaraz będziesz miał dosyć, by zacząć handel. Interesy z tobą to na pewno sama przyjemność. No wiadomo. Lonie Harrego powitały oklaski i okrzyki jego kolegów Gryfonów. Harry i Ron po wypadku z bijącą wieżbą zostali bohaterami Gryffindoru. Harry spał znakomicie i nie mógł się doczekać pierwszego dnia w Hogwarcie. A coś, jakiś szlaban, coś, nic? Dzień dobry, Harry. Czas na lekcję obrony przed ciemnymi mocami z profesorem Lockhartem. Uwielbiam jego książki, jest świetnym pisarzem. Obrona przed ciemnym mocą jest na trzecim piętrze. Chodź za nami. Otóż można na trzecie piętro obchodzić? Fajnie, fajnie. Srebrna karteluszka. One Cześć. chyba dają klucz, o ile się nie mylę. ja ty, z buta ci pociągnę. Hop, hop, hop. hop. Obrona przed ciemnymi No co oni jest na górze. tak szybko chodzą? Hary szybciej zobaczymy Gilderoja Lockharta we własnej osobie. Ta już. Mokro ma chyba na, na myśl o nim. Cześć, o, cześćnik! Po tylu latach wciąż spotykam w Hogwarcie nowe sekrety. Tu jest specjalny obszar, do którego można wejść tylko po zebraniu wszystkich 40 srebrnych kart czarodziejów. Po zebraniu 10 srebrnych kart czarodziejów dostaniesz klucz, który otworzy jeden z czterech zamków. No czyli tak jak myślałem. Zobacz, piszełem. czy uda ci się znaleźć wszystkie 40 srebrnych kart ukrytych w Hogwarcie i jego okolicach. No jacha. Tym razem trzeba, bo przy pierwszej części się nie za bardzo udało. Troszkę wstyd. No ale przy drugiej części wypadałoby to wszystko już pozbierać, no nie? Dobra. Tutaj chyba jest, tak? Gildi. Co robimy? Hoppa! Gdzie się odbywa, prawda? No ja. I zamiast użyć Reparo... Lecimy się stąd zabierać? Filcz może gdzieś tu być. No proszę, słyszę huk, i kogo widzę? Pan Harry Potter i potłuczona antyczna, jedyna w swoim rodzaju waza, Argusa filcza? Późnego. Nienawidzili wszyscy uczniowie Hogwartu. Niektórzy wierzyli, że jego kotka, pani Norris, szpieguje ucznia. Sama spadła, naprawdę! Chodź, chodź do mnie! Rozerwę cię! Co to było? Co? O czym ty mówisz? Słyszałem głos! Słyszenie głosów? Nic ci nie pomoże. Zapiszę wszystko. A teraz idź już. Muszę tu posprzątać. No, Dumbledore się naprawdę przejmie. Musiałem się przesłyszeć. Nie tak pewnie nam dałby ze 100 punktów, żebyśmy tylko wygrali Puchar Domów. Wracasz, żeby jeszcze coś potłuc? Tak. powiedziałem że masz iść. I tak przy nim kociołek przewracam. Podnieś go. O, co tutaj ciekawego mamy? Hoppa. Też paskudne. Siok. Chodź tu paskudo. Uwielbiam. Dobra. Obrona przeciw czarnej magii. No i kurczę, tyle tych sekretów. No nie mogę się oprzeć. Nie mogę po prostu. Coś fantastycznego. 76 fasolek. ...przed ciemnymi mocami. Jestem sławny, więc prezentacja nie jest jaki skromny. Ale i tak się wam przedstawię. Jestem Gildroy Lockhart, kawaler Orderu Merlina Trzeciej Klasy, honorowy członek Ligi Obrony przed Czarną Magią i pięciokrotny zdobywca Nagrody Tygodnika Czarownica za najbardziej czarujący uśmiech. Widzę, że wszyscy mają komplet moich książek. Znakomicie! Dzisiaj nauczymy się zaklęcia Rictusempra, służącego do pojedynków. Riktus Sempra bardzo się przydaje do unieszkodliwiania różnych denerwujących stworzeń, jak na przykład chochliki kornwalijskie. Kto chce być pierwszy? Czy Harry Potter mógłby tu podejść? Szczęściarz. Oczyść całkowicie umysł. Nie myśl nawet o mnie. Skup się na symbolu przed tobą. Widzisz różdżkę? Zaraz zacznie się poruszać wokół symbolu. Gdy różdżka System się dużo prostszy uc, niż w stałej, pierwszej części zdecydowanie. To ćwiczenie ćwiczenie trzy części. W W musisz wcisnąć wszystkie wszystkie we właściwym właściwym porządku, by przejść przejść Próbujemy? Próbujemy? Początek... Pierwszej rundy. Tak jest. Znakomicie, Znakomicie Harysz ci do następnej rundy. Pięć punktów dla Gryffindoru. Początek Tutaj akurat punkty są bardzo istotne. Żeby w komnatę fasolkową odwiedzać Trzeba wszystko robić jak najlepiej Bo chyba raz miałem taką sytuację Że mnie wyprzedzili się goni, chyba Harry, Ale mi było wtedy przykro ja jak smutno Patrzyłem jak ten blond pajac Zszedł Zbierać moje fasolki Świetnie, Harry! Czyż to nie wspaniałe, że masz takich nauczycieli? Błyskawicznie zrobiłeś potrzebne ćwiczenia. 15 punktów dla Gryffindoru! Językiem krzyczy. Opanowałeś zaklęcie Rictus Embra. Nie poszło ci tak dobrze jak mnie za pierwszym razem. A co ja mogę zrobić nie. lepiej, niby? Nikt nie dorówna. A teraz czas przetestować Twoją biegłość w zaklęciu Rictus Sempra na moim własnym wyzwaniu Rictus Sempra. Powodzenia, Harry! I na to wyzwanie Rictu Sempra. Zapraszam Was. Harry Potterze, witaj w moim słynnym wyzwaniu Riktu Sempra. Dobra, niech jeszcze dokończę. Zakończyć wyzwanie, musisz znaleźć gwiazdę ukończenia, która znajduje się na szczycie tej oto wieży. Postaraj się skończyć jak najszybciej. Jeśli czas minie, zanim zdobędziesz gwiazdę ukończenia, przegrywasz. Po drodze znajdziesz mniejsze gwiazdki. Dadzą ci więcej czasu i poprawią punktację. Radzę, byś spróbował znaleźć je wszystkie. Postaraj się, by zostało ci jak najwięcej sekund, gdy dotrzesz do gwiazdy ukończenia. Im lepszy będziesz miał wynik w chwili ukończenia wyzwania, tym więcej punktów ci przyznam. Zaczynamy? Powodzenia. Gotowy? Start! Także do wyzwania Rictusempra zapraszam was w następnym odcinku. Na dzisiaj dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Na razie.